Stu uczniów Liceum Ogólnokształcącego w Złotowie nie jest w stanie zapamiętać tylu liczb po przecinku, co pewien Japończyk.
Sześćdziesięcioletni Japończyk wyrecytował z pamięci sto tysięcy cyfr składających się na liczbę pi. Tym samym pobił wcześniejszy, wcześniej ustanowiony przez siebie rekord świata. Poprzednim razem udało mu się wyrecytować blisko osiemdziesiąt cztery tysiące cyfr tworzących stałą matematyczną wyrażającą stosunek obwodu koła do jego średnicy. Akira Haraguchi przez szesnaście i pół godziny wymieniał cyfry składające się na liczbę pi. Raz na y, godzinę lub dwie robił sobie kilkuminutową przerwę. Kolejność cyfr kontrolowały zmieniające się trzyosobowe zespoły. Przygotowując się do ustanowienia rekordu, Haraguchi stos- y, stosował swoją własną metodę zapamiętywania. Polegała ona na poszukiwaniu rymów cyfr z japońskimi słowami i tworzeniu z nich opowieści. Rekord Japończyka został wpisany do Księgi Guinnessa, dlatego też pokaz, y, pokaz został zarejestrowany kamerą cyfrową.
Uczniowie ogólniaka jednak się nie poddają. Zapomnieć o liczbie pi nie pozwala im choćby ich autorska piosenka.
Powinniście znać genezę, że od koła pi się bierze, trzy czternaście każdy wie, pola obwodu nie policzysz źle. Ile razy ci namąciła, na sprawdzianie utrudniła, taka liczba niepozorna okazała się potworna. Musisz wiedzieć, że bez niej świat się nie obejdzie. Musisz wiedzieć, że bez niej świat się nie obejdzie. Musisz wiedzieć, że bez niej świat się nie obejdzie. Musisz wiedzieć, że bez niej świat się nie obejdzie.
Przydatna może być też rymowanka.
Istnieje bardzo prosty sposób, żeby zapamiętać e, rozwinięcie liczby pi, przynajmniej do któregoś tam miejsca po przecinku. Jest to prosty, rymowany wierszyk, a rozwinięciem tej liczby są po prostu ilość liter w danym słowie jest kolejną cyfrą. I wierszyk jest następujący. Kto i bada, i liczy, myśliciel to wielki. Mylić się zwykł jednakże matematyk wszelki.
Każdy z nas zna powiedzenia pi razy oko i pi razy drzwi. Nikt jednak do tej pory nie obliczył wyniku takiego równania. Mimo to pi w nauce się przydaje.
W każdym kole długość obwodu jest większa niż trzykrotna długość średnicy o mniej niż jedną siódmą, ale więcej niż dziesięć siedemdziesiątych pierwszych. Doszedł do tego, e, obliczając pola zawarte w wielokątach foremnych o dziewięćdziesięciu sześciu bokach. Nie odpowiada ta liczba ułamkowi, tym samym należąc do zbioru liczb wymiernych.
Liczba pi jest liczbą niewymierną, której rozwinięcie dziesiętne zachowuje się byle jak, nie ma w nim żadnego porządku i nigdy się nie kończy.
Ale dość suchych regułek. Najlepiej wszystko sprawdzić doświadczalnie, rzucić piłką, zmierzyć koło, a wyróżnić się czymś nietuzinkowym.
Ciekawostki. Liczba pi zestawiona z początkowych trzydziestu ośmiu cyfr rozwinięcia dziesiętnego liczby pi jest pierwsza.
Jeden rok świetlny równa się w przybliżeniu pi razy dziesięć do siódmej potęgi razy c, gdzie c oznacza prędkość światła w kilometrach na sekundę. Liczba sekund w roku wynosi trzysta sześćdziesiąt pięć razy dwadzieścia cztery razy sześćdziesiąt razy sześćdziesiąt równa się trzydzieści jeden milionów pięćset trzydzieści sześć tysięcy trzy zera na końcu, co w przybliżeniu wynosi pi razy dziesięć do siódmej razy c.
W piramidzie Cheopsa stosunek sumy dwóch boków podstawy do wysokości wynosi trzy przecinek tysiąc czterysta szesnaście dziesięciotysięcznych, czyli przybliżenie pi z dokładnością do czterech miejsc po przecinku. Dziś nie można stwierdzić, czy był to zadziwiający przypadek, czy wynik geniuszu nieznanych nam z imienia uczonych.
Najważniejsze, że pola i obwodu pi nie obliczy źle.
Tylu mądrych próbowało, wymyślało, co się dało. Tych rozwinięć jest tak wiele, moi drodzy przyjaciele. Za to przybliżać potrafimy, ale tylko gdy musimy, bo to bardzo praca ciężka, mała pomyłka i już klęska. Musisz wiedzieć, że bez niej świat się nie obejdzie. Musisz wiedzieć, że bez niej świat się nie obejdzie. Musisz wiedzieć, że bez niej świat się nie obejdzie. Musisz wiedzieć, że bez niej świat się nie obejdzie.